Tematem dzisiejszego filmu są wzory skróconego mnożenia. W tym nagraniu zostaną omówione trzy wzory skróconego mnożenia, które obowiązują na poziomie podstawowym. No i zaczniemy sobie od pierwszego. Jest to kwadrat sumy i wzór na kwadrat sumy na ten wzór skróconego mnożenia wygląda następująco. Plus b do kwadratu równa się a kwadrat plus 2ab plus b kwadrat. I tutaj pod tymi literkami mogą kryć się różne, czy to cyfry, czy liczby, czy też inne literki. I na konkretnych przykładach zobaczymy sobie, jak ten wzór można używać. No to weźmy sobie pierwszy przykład, x plus 2 do kwadratu. No i ten wzór wyżej to nam posłuży do rozwiązania tego przykładu. Naszym a tutaj jest x, naszym b jest ta dwójka. Także według tego będziemy sobie patrzeć na ten wzór i rozpisywać. A kwadrat, czyli u nas x kwadrat plus 2ab, czyli 2 razy x razy 2, daje nam to 4x. No i plus jeszcze b do kwadratu, czyli 2 podniesione do kwadratu to 4. No i mamy pierwszy wzór skróconego mnożenia rozpisany. No to rozpiszemy sobie również kolejny przykład. 4 plus 2x do kwadratu równa się a do kwadratu, czyli 4 do kwadratu to jest 16, dodać 2ab, czyli 2 razy 4 razy 2x daje nam to 16x. No i jeszcze plus b kwadrat, czyli 2x do kwadratu, to nam daje 4x kwadrat. Tutaj ważne jest to też, aby pamiętać, żeby tą dwójkę też podnieść do kwadratu. Nie samego x, tylko całość. 2x podnosimy do kwadratu, no to daje nam 4x kwadrat. No i kolejny przykład, 3x plus 5 do kwadratu. I to się równa. 3x do kwadratu daje nam 9x do kwadratu. Tą trójeczkę też sobie potęgujemy, czyli 9x kwadrat dodać 2ab, czyli 2 razy 3x razy 5, to nam daje łącznie 30x. No i jeszcze plus 5 kwadrat daje nam 25. No i tak wygląda ten wzór skróconego mnożenia po rozpisaniu.
Kolejny wzór skróconego mnożenia to kwadrat różnicy. Jest on trochę podobny do kwadratu sumy, do tego wzoru, ale spójrzmy na to, czym te dwa wzory się różnią. Tutaj mamy minus, no i to wpływa nam na to, jakie znaki mamy tutaj. W kwadracie sumy w obu miejscach były plusiki, tutaj w pierwszym miejscu jest minus. O tym trzeba pamiętać. W pierwszym minus, w drugim plus. I tak naprawdę rozpisujemy sobie to tak samo, tylko właśnie musimy zwrócić uwagę na te znaki. No to na konkretnym przykładzie zobaczmy sobie, w jaki sposób można ten wzór rozpisać. X minus 7 do kwadratu to się równa x kwadrat minus 2ab, czyli 2 razy x razy 7, to nam daje 14x. No i teraz plusik, czyli pierwszy minus, drugi plus, b kwadrat 7 do kwadratu to 49. Kolejny przykład 5x minus 1 do kwadratu. To się równa a kwadrat, czyli 5x do kwadratu, to nam daje 25x kwadrat. Pierwszy znak mamy minus, 2ab, czyli 2 razy 5x razy t1, to nam daje 10x. No i teraz mamy plus 1 do kwadratu to 1. No i kolejny przykład 6 minus 4x do kwadratu. No i tak samo. A do kwadratu, czyli 6 do kwadratu to 36 minus 2ab, czyli 2 razy 6 razy 4x daje nam 48x. No i teraz plus 4x kwadrat to 16x kwadrat. I w taki sposób mamy rozpisane trzy przykłady na kwadrat różnicy. Kolejny, ostatni już trzeci wzór skróconego mnożenia to różnica kwadratów. Tutaj mamy coś takiego, że a podnosimy do kwadratu minus b kwadrat. Można to sobie rozpisać w taki sposób, że zrobimy sobie dwa nawiasy. No i w pierwszym będzie a minus b, w drugim będzie a plus b. I w taki sposób uzyskamy a kwadrat minus b kwadrat. No i też najlepiej to sobie rozwiązać na przykładach. No to pierwszy przykład x minus 4x plus 4. No i mamy tutaj tą postać. No i teraz chcemy z tego zrobić tą. Tak naprawdę widzimy co? A do kwadratu minus b do kwadratu. Naszym a jest x w tym przykładzie, czyli będzie x podniesiony do kwadratu minus, zawsze we wzorze tutaj mamy minus, b do kwadratu, czyli 4 do kwadratu, 4 do kwadratu to 16. I od razu mamy wzór skróconego mnożenia rozpisany. Kolejny przykład 3x minus 2 i 3x plus 2. Tak naprawdę też nie ma znaczenia, czy pierwszy tutaj nawias jest różnicą, czy by był jako drugi zapisany, to nie ma znaczenia. Czyli mamy tak, 3x minus 2 i 3x plus 2. Wymnażamy sobie to. Czyli co? A kwadrat to będzie 9x kwadrat minus b kwadrat, to 2 do kwadratu, czyli 4. No to spójrzmy sobie na ostatni przykład. 6 plus 2x, no i 6 minus 2x. I tutaj, tak jak powiedziałam wcześniej, nie ma znaczenia, czy najpierw jest suma, potem różnica. To jest mnożenie. Mnożenie jest przemienne, więc nie ma tutaj znaczenia. Dobrze, czyli co? Podnosimy do kwadratu. 6 do kwadratu to 36 minus 2x do kwadratu to 4x kwadrat. I w taki sposób mamy rozpisane te trzy przykłady. Tutaj znajduje się podsumowanie, wszystkie trzy wzory skróconego mnożenia jeszcze raz są zawarte na jednym slajdzie. No i przejdziemy do rozwiązania kilku przykładów. Tutaj mamy taką mieszankę, wszystkie trzy wzory i musimy zwrócić uwagę właśnie, którego wzoru dany przykład dotyczy. Mamy pierwszy przykład 3x minus 1 do kwadratu. Ten minus świadczy o tym, że jest to kwadrat różnicy. No to rozpisujemy sobie. To było a kwadrat minus 2ab plus b kwadrat. Czyli co? 9x do kwadratu minus 2ab, czyli minus 6x plus b kwadrat, czyli plus 1. Kolejny przykład 2x plus 5 do kwadratu. Tu widzimy jest plusik, czyli zastosujemy sobie wzór na kwadrat sumy. No dobrze, to podnosimy sobie co? 4x do kwadratu plus 2ab, czyli plus 20x i plus b kwadrat, czyli 25.
Kolejny, trzeci przykład to jest, widzimy ten wzór na różnicę kwadratów. Tutaj a kwadrat minus b kwadrat, czyli 4 minus 9x kwadrat. No i mamy rozwiązanie. Kolejny przykład to również jest kwadrat sumy, czyli co? X kwadrat plus 18x plus 81. Kolejny, piąty przykład, 8 odjąć y kwadrat. Tu mamy, widzimy, że kwadrat różnicy. No i rozpisujemy podobnie jak przykład wyżej, tylko pamiętamy, że na drugim miejscu musi znaleźć się minus, nie plus. 8 do kwadratu to 64 minus 2ab, czyli minus 16y. Tym razem nie mamy x, tylko tym razem y. Nie ma znaczenia, mogą tam się pojawiać właśnie również różne literki. No i dalej plus y kwadrat. I mamy kolejny przykład zrobiony. 3a minus 3 do kwadratu. Czyli co? Po rozpisaniu 9a kwadrat minus 18a dodać 9. No i kolejny podpunkt. Tutaj widzimy taką trochę inną rzecz, ponieważ mamy 5 plus a i w drugim nawiasie też mamy sumę, ale mamy minus b plus 5. I możemy ten przykład rozwiązać sobie w taki sposób, że ten pierwszy nawias sobie przepiszemy 5 plus b, a w drugim możemy sobie zamienić miejscami te dwa czynniki nasze, czyli zapiszemy sobie 5 minus b. Taki przykład też może się trafić. I teraz widzimy, mamy taką postać, już widzimy dokładnie, że to jest ta różnica kwadratów, tu możemy ten wzór skróconego mnożenia sobie zastosować. Czyli co? A kwadrat minus b kwadrat, to dla tego przykładu to będzie 5 kwadrat, czyli 25 minus b kwadrat. Tu akurat tego b nie znamy, czyli zapiszemy sobie to w taki sposób. No i ostatni już przykład, 4x plus 1. Zrobimy sobie to w taki sposób, że pierwszy podniesiemy do kwadratu, czyli 16x kwadrat plus 2ab, czyli plus 2 razy 4x razy 1, czyli to będzie plus 8x, no i plus b kwadrat, czyli plus 1. I te 8 przykładów mamy rozwiązane.